Ashley Flynn, 37-letnia mama dwójki dzieci i trenerka siatkówki w szkole średniej, została zastrzelona w swoim domu w nocy w spokojnym miasteczku. Jej mąż i córki byli w domu. Nic im się nie stało. Policja znalazła ślady włamania. Mimo upływu kilku dni nie doszło do aresztowań ani zatrzymań, a sprawa pozostaje niewyjaśniona. Omawiamy ją w Law&Crime. Jestem Krzysztof Stewart. Matka dwójki dzieci, żona, trenerka siatkówki w liceum, opisywana przez wielu jako pełna wdzięku, życzliwości i niezapomnianego uśmiechu. Przejdźmy do sprawy. We wczesnych godzinach porannych 16 lutego, 2 dni po walentynkach, policja w małym miasteczku w Ohio została wezwana do domu Ashley Flynn i jej męża, gdzie Ashley została postrzelona i później zmarła. Jej mąż i ich dwie małe córki również byli w tym domu i to prawdziwy cud, że są bezpieczni i nic im się nie stało. Teraz. Na tym etapie policja nie powiedziała zbyt wiele, ale to, co powiedzieli, jest bardzo wymowne. Dowody sugerują, że był to nieudany napad rabunkowy, znaleziono ślady włamania. Padł strzał w ciemności, a policja twierdzi, że podejrzany nie został schwytany. Uważają, że doszło do napadu rabunkowego. Ktoś wszedł do domu i zastrzelił Ashley Flynn. Mimo upływu kilku dni nie dokonano żadnego aresztowania. Każdy w tym spokojnym miasteczku w Ohio pyta, kto włamałby się nocą do domu tej rodziny i dlaczego? Czy ktoś celowo wybrał rodzinę Flynn lub Ashley Flynn? Czy to przypadek? Policja jeszcze nie ujawniła swojego stanowiska. Aby zrozumieć, co wydarzyło się z Ashley Flynn, należy zacząć od tego, kim była. 37-letnia kobieta, która mieszkała w Tip City w stanie Ohio, w tej małej, zżytej społeczności około 20 minut na północ od Dayton. Ashley była mężatką, miała dwie córki i całe życie pracowała z dziećmi i ludźmi. Była osobą publiczną, nauczycielką zastępczą w szkołach Tip City i trenerką siatkówki w Tippecanoe Middle School oraz aktywną uczestniczką nabożeństw. Ona i jej mąż byli członkami Christian Life Center, czyli kościoła w Dayton. Ta społeczność naprawdę odczuwa ich stratę. Ashley Flynn była opisywana jako ukochana członkini, żyjąca codziennie swoją wiarą. Okręg szkolny Ashley stwierdził, że jej uśmiech był piękny, a ciepło i życzliwość niezapomniane. Wiedząc, jaką dobrą osobą była Ashley Flynn, to sprawia, że tym trudniej zrozumieć, dlaczego do tego doszło w jej domu, według policji. Oto co wiemy o tym, co się wydarzyło. Według policji w Tip City było wczesne godziny poranne poniedziałek tego tygodnia, 16 lutego, tuż po 2:30 do policji w Tip City wpłynęło zgłoszenie. Po drugiej stronie linii był mąż Ashley i zgłaszał, że ktoś włamał się do ich domu. Zgłoszenie wywołało reakcję, którą zarejestrował policyjny skaner. Udało nam się do niego dotrzeć.
Posłuchajcie.
Na Cunningham Court ktoś włamał się do domu rodziny RFA. Nie wiadomo, kto to był, ani czy nadal tam jest. Garaż jest otwarty, zgłaszający z córką zamknęli się w sypialni. Mała poprawka, niepełnoletni są w swoich pokojach i śpią. Podobno kobieta została postrzelona w głowę, obecnie nie reaguje.
To informacja. City Manic 31.
Dobrze. Dispatch.
Na miejscu są już funkcjonariusze, proszę, żebyś zaczekała przy kościele Upper Room.
Droga Klara będzie czekać przy kościele.
Policja zabezpieczyła teren i przeszukała okolice, jednak według relacji podejrzany po prostu zniknął. Mimo to policja nie została z niczym. Zauważono ślady włamania. Ktoś wszedł do domu, poinformował szef policji w Tip City. Greg Atkins poinformował dziennikarzy, że wstępne dowody sugerowały nieudane włamanie. W chwili nagrania sprawca, który wtargnął nocą do domu Ashley Flynn, pozostaje na wolności. Nie aresztowano nikogo, co budzi niepokój i przerażenie w społeczności. W dniach po śmierci Ashley Flynn wsparcie dla niej i jej rodziny było ogromne. Myślisz o szkole, gdzie uczyła i trenowała, o kościele, do którego chodziła oraz o rodzicach dziewcząt z jej drużyny. Ludzie nie rozumieją, dlaczego życie kogoś tak zasłużonego dla społeczności zostało nagle przerwane. Okręg szkolny był jednym z pierwszych, którzy zabrali głos. Napisali: Szkoły Tip City składają kondolencje rodzinie, przyjaciołom, współpracownikom i uczniom Ashley Flynn. Ashley była trenerką siatkówki w gimnazjum Tippecanoe, oddaną nauczycielką na zastępstwo oraz byłą nauczycielką w szkołach Tip City. Była znana z pięknego uśmiechu, ciepła, życzliwości i pozytywnego wpływu na wielu ludzi w klasie, poza nią i na boisku. LifeWise Tip City, gdzie Ashley także uczyła, opublikowało wiadomość: Jesteśmy załamani śmiercią naszej nauczycielki Ashley Flynn. Bóg jest blisko w Christian Life Center w Dayton, gdzie Ashley i jej mąż, pastor, są wieloletnimi członkami. Podzielili się tą wiadomością w poście, który szybko zdobył setki udostępnień w mediach społecznościowych. Napisali, cytuję: Ukochana członkini naszego kościoła, oddana służebnica Jezusa, żona, mama, córka i tak wiele innych ról, które wypełniała z łaską, oddaniem i bezwarunkową miłością, została zamordowana w swoim domu. Prosimy o modlitwę za jej męża, dwie córki oraz dalszą rodzinę, którą pozostawiła. Prosimy także o modlitwę za trwające śledztwo. Prosimy o modlitwę, by obecność Boga przyniosła pocieszenie w tej sytuacji. Przyjaciel rodziny opublikował w internecie swój żal. Kolejny akt przemocy zabrał życie żonie, matce i naszej przyjaciółce z Tip City. Ashley miała kochające serce, a teraz została odebrana przez mordercę. Są też słowa, które Ashley zostawiła po sobie w październiku 2025 roku. Napisała o dziewczynach, które trenowała i które teraz opłakują stratę trenerki. Jestem niezwykle dumna z dziewczyn z siódmej klasy. Walczyły do końca. To była wspaniała sesja. Jestem wdzięczna za udział.
Bardzo je kocham. Założono zbiórkę GoFundMe dla męża i córek Ashley. Naprawdę brakuje słów. Nasze serca są złamane i trudno uwierzyć, że musimy to pisać. Wiele osób pytało, jak wesprzeć rodzinę Flynn w tym trudnym czasie. Ta zbiórka została stworzona, abyśmy mogli być z nimi i złagodzić część obciążeń finansowych w nadchodzących dniach i miesiącach. Na wtorek ta zbiórka GoFundMe zebrała już prawie 100 tysięcy dolarów dla rodziny Ashley Flynn. Dołączcie do nas teraz, aby porozmawiać więcej o tej sprawie. Czy Mike King to emerytowany dowódca policji? Gospodarz Profiling Evil? Dziś rano ukazał się trzeci odcinek podcastu Ogrody Zła wewnątrz sekty Zion Society. Możecie go posłuchać. Wiem, Mike, że od ponad tygodnia jesteś pierwszy na Apple. Gratulacje za podcast. Porozmawiamy o nim więcej. Za chwilę. Patrzysz na tę sprawę z Tip City w Ohio. To naprawdę tragiczne, gdy widzisz tę kobietę i jej rolę w społeczności. Ale żeby zobaczyć, co policja uważa za włamanie w tak spokojnej społeczności w nocy, co najbardziej rzuciło ci się w oczy w tej sprawie?
Zwracam uwagę na kilka rzeczy, Chris. Po pierwsze, często musimy przyjrzeć się ofierze i jej profilowi. W tym przypadku, moim zdaniem, ta osoba prowadzi raczej mało ryzykowny tryb życia. Jest głównie mamą zajmującą się domem. Dawniej była nauczycielką na pełen etat. Obecnie pracuje na część etatu i prowadzi zajęcia sportowe w szkole. Jest wyraźnie zaangażowana w swoją tradycję religijną. Byłaby uznana za osobę niskiego ryzyka. Często mamy zawężone spojrzenie na takie sprawy, myśląc o podejrzanych właśnie przez ich styl życia niskiego ryzyka. Ale musimy też brać pod uwagę inne czynniki, które mogą być poza kontrolą Ashley i jej męża. Rzeczy takie jak sytuacja w okolicy, coś, co mogło się wydarzyć podczas jazdy do domu, albo może coś, co zostało wspomniane na spotkaniu w kościele. Na przykład, nagle dostałem dużo pieniędzy. Albo tego typu rzeczy to wszystko, co może zwiększyć nasze ryzyko, nawet jeśli o tym nie wiemy. Więc możemy prowadzić naprawdę bezpieczny styl życia. Ale okoliczności, środowisko, o którym chyba jeszcze porozmawiamy, albo inne rzeczy mogą naprawdę zacząć zmieniać poziom naszego ryzyka. A kiedy ten poziom ryzyka się zmienia, możliwa pula podejrzanych również zaczyna się poszerzać.
Bo wiem i każdy, kto śledził, wiecie, każdy ma sprawę Nancy Guthrie. Trwa debata, czy była to nocna próba włamania, która przerodziła się w porwanie. W tym przypadku widzicie dom o 2:30 w nocy na ślepej ulicy. Jak często zdarza się coś takiego, że ktoś, wiecie, to z pewnością może przerodzić się w przemoc. Ale wiem też z innych naszych rozmów, że to jest po prostu tak rzadkie, wiecie, może nie w filmach, ale w prawdziwym życiu, że ktoś naprawdę włamałby się do czyjegoś domu w czasie, gdy ludzie prawdopodobnie są w środku i śpią.
Myślę, że w rzeczywistości dość często widzimy włamania, kiedy ludzie są w domu. Zazwyczaj drapieżnik, który się włamuje, będzie starał się być tak cichy i dyskretny, jak tylko potrafi. Rozmawiałem przez lata z drapieżnikami, zwłaszcza seksualnymi, którzy w swoim umyśle zyskują niesamowitą władzę i kontrolę. Kiedy zaglądają przez okno lub wchodzą do sypialni i obserwują osoby śpiące w tym pokoju. Rozmawiałem z seryjnymi gwałcicielami i drapieżnikami seksualnymi, którzy mówili, jak wchodzili do kuchni, robili sobie kanapkę i tam ją jedli. Ponieważ dawało im to niesamowite poczucie władzy, że mają kontrolę nad domem. Więc ktoś, kto się włamuje, to rzadkie, ale myślę, że zdarza się częściej niż sądzimy, że robią to, gdy ludzie są w domu. Interesujące jest, czy Ashley Flynn była ofiarą przemocy, która miała tam miejsce. I czy wiemy, że była to zbrodnia zabójstwa. Nie wiem, czy powiedziano nam, jaka była przyczyna tego zabójstwa, a może po prostu akurat wtedy była na nogach i stanęła twarzą w twarz. I dużo tutaj spekuluje Chris. Ale będąc wysportowaną albo prawdopodobnie bardzo silną kobietą, czy stawiła opór zamiast się wycofać? I czy to doprowadziło do nieplanowanego zabójstwa? W przeciwieństwie do czegoś, co było zaplanowane i przygotowane.
I rozmawialiśmy, zanim zaczęliśmy nagrywać. Wystarczy spojrzeć na ten dom, stoi na ślepej uliczce. Ale kiedy oddalisz obraz i spojrzysz na to z góry, widać, że w okolicy są jakieś pola. Jak śledczy w tej sprawie patrzą na układ tego domu z góry i jak to może pomóc w ustaleniu, gdzie mogą znajdować się dowody?
Patrząc na to miejsce, moim zdaniem nasuwają się interesujące myśli. Przede wszystkim musimy uwzględnić wygląd domu na najnowszych zdjęciach lotniczych, choć bywa to trudne. Ale gdy patrzymy na ten dom na końcu ślepej uliczki, ale tak naprawdę jest tylko jeden sposób, żeby dostać się do tej społeczności. To jest naturalna droga. Jest też druga droga prowadząca do tej ślepej uliczki, która wije się przez kilka różnych ulic, żeby tam dotrzeć. Możemy więc zacząć analizować wyjścia i punkty dostępu oraz snuć teorię, czy ktoś mógł przyjechać pojazdem, czy zaparkował przy autostradzie i wszedł pieszo, żeby dokonać włamania lub innego przestępstwa. Będzie ciekawie dowiedzieć się, czy w tej samej okolicy, gdzie doszło do włamania i zabójstwa, miały miejsce inne przestępstwa. I czy były tam na przykład włamania do samochodów albo kamery typu Ring, które zarejestrowały ludzi kręcących się po podwórku. To da nam prawdziwe wskazówki o zachowaniu sprawcy, o jego myślach, działaniach i możliwej motywacji.
Bo jeśli on idzie prosto do jej domu, to zupełnie inny rodzaj zachowania niż gdyby szedł bez celu i natknął się na coś, co wygląda na przypadkową okazję. Myślę. Druga sprawa, jeśli ktoś spojrzy na zdjęcia lotnicze, to fakt, że są tam otwarte przestrzenie, gdzie ktoś mógłby korzystać z wygody ukrycia się. Ze względu na noc może nie być tam zbyt wielu kryjówek poza linią ogrodzenia, gdzie wydaje się, że są drzewa tuż na północ od ich domu oraz duże pole. Ale znowu, takie miejsca mogą zapewnić świetny dostęp i możliwość ucieczki. Musimy to uwzględnić, myśląc o zachowaniu sprawcy. Podsumowując, Chris. Myślę, że to naprawdę sprowadzi się do tego. Jeśli organy ścigania udowodnią włamania do samochodów lub inne w okolicy, wtedy wygląda to bardziej na oportunizm niż celowe działanie.
Wiem, że od razu po przyjeździe policji użyto psów tropiących i dronów. Jako detektyw lub funkcjonariusz często próbujesz ustalić, co się stało w domu, a potem mówisz o przeszukaniu okolicy. Fakt, że pies tropiący niczego nie wykrył. Z tego co wiemy, nie ujawniono tych informacji, ale na ten moment nie znamy żadnych podejrzanych. Co twoim zdaniem sugeruje fakt, że pies tropiący i dron prawdopodobnie nie znalazły nic podczas pierwszego przeszukania?
Cóż, myślę, że przede wszystkim, jeśli miejsce ucieczki stanowiły drogi. Dla psa tropiącego może być trudniej podążać za śladem, jeśli prowadził on przez płot i las. Pies może wyczuć trop. Nawet jeśli wrócili za dnia, mogli zobaczyć, biorąc pod uwagę, że to jest chłodniejszy okres, nawet nie wiem, czy na ziemi jest śnieg, bo nie widziałem lokalnych raportów. Mogą być ślady lub inne wskazówki pokazujące, dokąd uciekł drapieżnik. Ale musimy też pamiętać, że nie wiemy, jak szybko organy ścigania sprowadziły tam psy i ile aktywności było wokół domu, co mogło stworzyć zakłócenia dla psa. Wcześniej. Oni powiedzieli, sprawdźmy, czy możemy gdzieś pójść tym tropem.
Policja powiedziała, że były ślady włamania do domu. Nie wiem, czy chodzi o wybite okno, czy wyważone drzwi. Przy śladach włamania, jakie dowody mogą pozostać i co może pomóc znaleźć sprawcę?
Mężczyznę? To prawdziwa kopalnia dla śledczego, bo można zbadać, jaką metodą dostał się do domu. Czy to było przeoczenie i zostawili drzwi otwarte, więc sprawca mógł je po prostu otworzyć? Czy to była wyjęta siatka i podważone okno, a jeśli ta siatka została usunięta, to czy została wycięta? A może została jakoś wyciągnięta z ramy za pomocą śrubokręta i wyjęta? Wszystko to daje nam wskazówki co do umiejętności drapieżnika, a co najważniejsze o jego premedytacji, by wyjść i popełnić tego typu przestępstwa.
Często mówi się o drapieżnikach seksualnych, którzy noszą przy sobie zestawy do wiązania ludzi. Podobnie postępują włamywacze. Mogą mieć przy sobie śrubokręt albo nożyk typu Exacto, albo nożyk do cięcia siatki, a także nożyce do cięcia łańcucha lub czegoś podobnego. Wszystko to może być dowodami wskazującymi na osobę odpowiedzialną za przestępstwo. Nie możesz wejść na miejsce zdarzenia i potem je opuścić, nie wnosząc czegoś i nie wynosząc czegoś. Musimy też szukać wszystkich dowodów kryminalistycznych, co zapewne już robią.
A w przypadkach, gdy dochodzi do włamań, które przeradzają się w przemoc, nawet w taki sposób, jak często się z tym spotykałeś? Osoby odpowiedzialne to był pierwszy raz, kiedy były w tym domu, widziały ten dom, po prostu wybrały jeden i zdecydowały, że to będzie dom, który zaatakują tej nocy o 2:30 nad ranem. W odróżnieniu od śledztwa, gdy wracasz myślami i oglądasz nagrania z kamer, widzisz wydarzenia sprzed dni lub tygodni, aby sprawdzić, czy w pobliżu nie było podejrzanej osoby obserwującej ten dom.
Tak, to znowu sprowadza się do pytania, czy to było celowe, czy przypadkowe, prawda? I chodzi o to, że celowe działanie zostawiłoby jakieś ślady wcześniejszego planowania i przygotowań. To pokazuje, że nie chodzi tylko o noszenie śrubokręta w kieszeni jak włamywacz, ale rzeczywiście pojawia się pytanie, jak dotrę do tego celu? To staje się naprawdę istotne, w przeciwieństwie do sytuacji, gdy po prostu się włóczysz i nagle widzisz, o kurczę, z tyłu domu są otwarte drzwi. I wiesz, widzieliśmy nagrania wideo, na przykład pomyśl o filmach zamieszczonych na YouTube lub w innych miejscach, gdzie po prostu pokazany jest parking i widać ludzi, którzy przechodzą i sprawdzają drzwi w samochodach. To są przestępcy działający z okazji. Dlatego staje się naprawdę ważne, żebyśmy nie... My, jako organy ścigania, nie powinniśmy wyciągać pochopnych wniosków. I pozwólmy faktom powiedzieć, co się tu wydarzyło. Zamiast wchodzić i mówić człowieku, w zeszłym tygodniu miałem do czynienia z włamaniem, które wyglądało podobnie, więc to musi być to samo. Wtedy spędzamy cały nasz czas, próbując naginać wszystkie fakty do tej wizji, którą mamy w głowie.
Nie, cieszę się, że to poruszyłeś, bo zawsze słyszałem to jako fakt. Nocne włamania są bardzo rzadkie, ale nie chcę znów wracać do sprawy Guthrie. To wciąż świeże w naszej pamięci. Opublikowano wiele nagrań pokazujących podejrzane osoby ciągnące za klamki drzwi nocą w Tucson w Arizonie. Więc wydaje się, że możliwe jest, że są tam ludzie, którzy wykorzystują takie okazje. Ona, trenerka, nauczycielka i aktywna w kościele, wierzy. Była nauczycielką szkółki niedzielnej albo uczyła w chrześcijańskim ośrodku w okolicach Dayton Tip City. Była więc osobą znaną. Widać to po liczbie osób wspominających ją w mediach społecznościowych i mówiących, jak wspaniałą była.
Jednocześnie, jak zajmowanie takiego stanowiska wpływa na śledztwo, zwłaszcza gdy była znana wielu osobom w tej społeczności, może miała konflikt z kimś, o którym nie wiedzieliśmy, gdy rozważacie podejrzanych.
Cóż, choć może to być niewygodne, ponieważ uważam ją za osobę o niskim ryzyku. Musisz zacząć od najbliższego otoczenia i iść na zewnątrz. Na przykład, nie wygląda na to, żeby mąż robił coś podejrzanego. Na przykład mówił, że chce adwokata przed rozmową z organami ścigania. Według dostępnych doniesień zachowywał się normalnie. I szczerze mówiąc, Krzysztofie, naprawdę cieszę się, że policja z Tip City nie robi tego, co widzimy w Tucson. Codziennie pojawiają się w mediach i mówią: dziś zrobimy 5 kroków w lewo, coś podniesiemy i wam o tym opowiemy. Prowadzą śledztwo, postarają się nas informować o sprawach, które są istotne. Ten krąg będzie się rozszerzał, zwłaszcza że wspomniałeś o kościele i jej aktywnościach w szkole. Ten krąg wpływów, ponownie, ponieważ według mnie ona jest niskiego ryzyka, będzie nadal obejmował takie osoby. Może to oznaczać, że ludzie w kościele zostaną po prostu zapytani, a nie przesłuchiwani. Co wiesz? Jak możesz mi pomóc zrozumieć? To może nawet dotyczyć drużyny i rodziców zawodników, których trenuje, oraz innych osób. Ponieważ jeśli faktycznie istnieją dowody na to, że był to celowy incydent, to statystycznie rzecz biorąc ofiarami celowych ataków na osoby niskiego ryzyka są zazwyczaj ludzie, którzy zostali skrzywdzeni przez kogoś im znanego lub przynajmniej przez kogoś, kto wie, kim oni są. To bardzo wąska grupa.
Tak, i to naprawdę trudna, trudna sprawa z Ohio dotycząca osoby, która wydawała się robić tak wiele dla społeczności, tak wiele dobrego. Mama i żona tracąca życie w ten sposób to koszmar. Mike King, emerytowany komendant policji. Zawsze miło cię gościć w Law and Crime. Chcesz porozmawiać o swoim podcaście, który jest teraz bardzo popularny na Apple? Masz pierwsze miejsce na Apple? Dziś ukazuje się trzeci odcinek Ogrodów Zła o sekcie Zion Society. Co warto o tym wiedzieć?
Wiesz, to jest oparte na mojej książce Oszukany, śledczym pamiętniku o sekcie Zion Society, o której rozmawialiśmy już wiele razy. Ale podcast... Chcieliśmy, żeby podcast opowiadał tę historię oczami ocalałych oraz tych, którzy brali w niej udział lub uczestniczyli w tym śledztwie. To naprawdę świetny podcast. To jest 7 części, może być 8, bo właśnie zastanawiamy się, czy zrobić 8. odcinek. Ale w tym podcaście uwzględniamy ocalałych z tej sprawy, którzy w czasie, gdy byli ofiarami, mieli od 6 do 14 lat i były to młode dziewczyny.
To obejmuje także kilku młodych chłopców, którzy byli ofiarami w tej sekcie, a ich komentarze pojawiają się w całym podcaście. W dniu realizacji nakazu przeszukania było tam 70 policjantów Chris, by przejąć kompleks i wykonać nakazy przeszukania oraz aresztowania. I będą w tym także prokuratorzy, rzecznicy ofiar dziecięcych oraz inne osoby, o których będziemy rozmawiać. Ale ta historia nie dotyczy brzydoty tego ataku. Przyznajemy to, ale ta historia tak naprawdę opowiada o tym, jak sekty rekrutują i utrzymują kontrolę nad pozornie inteligentnymi ludźmi. O tym, jak ci ludzie potrafią zmienić zasady moralne i popełnić przestępstwo w imię swojego zwariowanego Boga.
Tak, i mam na myśli, że to po prostu to fascynujący, naprawdę fascynujący temat. Wiem, że już o tym mówiłeś, w końcu tego doświadczyłeś, ale teraz rozmawiamy o tym w tym podcaście. Ogrody Zła. Sekta Zion Society, odcinek trzeci, premiera dziś. Mike King, dziękujemy za obecność w Law and Crime.
Dziękuję, Chris.
To już wszystko w On the Case od Law and Crime. Subskrybuj nas na YouTube, Spotify i oglądaj na Peacock. Jestem Chris Stewart. Do zobaczenia.